Co jest kurwa? Myślałem, że przyszliśmy tu chlać. Mam nawet człowieka w bagażniku.
Cicho bądź młody, już nadajemy. <clears throat> Dobry wieczór, ssaweczki. Słuchacie Radia Alternatywna Krew, jedynej rozgłośni, która daje Camarilli raka, a wam pozwoli być na bieżąco ze sprawami krwiopijców. Gospodynią programu będę ja, Pastereczka, ponieważ poprowadzę was niczym zbłąkane owieczki, a ciebie co tak bawi.
Ja pierdolę, co za gówno! Me.
Cicho, wszystko psujesz. <clears throat> Czujecie się zagubieni w nowej rzeczywistości? Noc was przeraża? Słoneczko razi po oczkach i pali w skórę? Przytrafił się wam dziwny wypadek i dopiero odkrywacie swoje nowe potrzeby i moce? W takim razie Radio Alternatywna Krew jest właśnie dla was. Przede wszystkim nie martwcie się. Tak, wampiry istnieją, a wy dołączyliście do ich grona, o czym najprawdopodobniej już wiecie. Niektórzy nazwaliby was pogardliwie nowicjuszami. Ja jednak wolę równouprawnienie. Zatem dobry wieczór, ssaweczki, pijaweczki, dobry wieczór wszystkim wolnym wampirom. Dziś pomówimy o świecie nocy. Świecie, który wydawało się, że doskonale znacie. Ja i moi goście pomożemy wam się w nim na nowo odnaleźć. W studiu są ze mną...
Gdzie tam studio? Kurwa, zwykły garaż.
Nie przerywaj! W studiu jest ze mną dwójka anarchistów. Słowik i Młody.
Dobry wieczór.
Panowie, na początek chciałabym, żebyście sobie przypomnieli te czasy, kiedy byliście ludźmi. Mieliście pewne wyobrażenia na temat świata, mniej lub bardziej poukładane życie. W jaki sposób przeistoczenie, czyli przemiana wampira, odarło was ze złudzeń?
No ja poukładanego życia to na pewno nie miałem. <laughs> Ale fakt, jest trochę takie uczucie, jakby Elon Musk wpakował cię do Tesli i wystrzelił na inną planetę, chociaż cholernie podobną do naszej. Pierwszego mindfucka <laughs> zaliczyłem, kiedy zorientowałem się, że wampiry naprawdę mogą być wszędzie. Wiecie, jednego wieczoru to bajki dla fanek zmierzchu, a drugiego twardy fakt. Idziesz nocą ulicą i dosłownie każdy, kogo mijasz, może być pieprzoną pijawką. Oglądasz się za śliczną lolitką w gotyckich ciuszkach, a tymczasem powinnaś uważać na tego obrzyganego bezdomnego, wyglądającego jak kupa szmat. Jak się dobrze przyjrzysz, to ta kupa szmat ma parę ostrych kłów.
Dobry przykład maskarady, potocznie zwanej zdrowym rozsądkiem. Wampiry istnieją naprawdę, ale nauczyły się wtapiać w tłum. Zwodzimy w ten sposób zarówno ofiary, jak i potencjalnych wrogów.
Wrogów, Słowiku?
Kiedy sam zostałem spokrewnionym, to znaczy właśnie wampirem, To jakoś łatwo przyszło mi zaakceptować, że istnieje nas więcej. Bardziej zaskoczyło mnie, że nie jesteśmy jedynymi stworzeniami z ludowych opowieści, które żyją pośród nieświadomego niczego bydła.
Masz na myśli zwykłych ludzi, śmiertelników. Pamiętaj, że słuchają nas osoby, które jeszcze nie nawykły do żargonu.
W każdym razie zdarzyło mi się uciekać w popłochu przed bandą rozjuszonych wilkołaków. Słyszałem opowieści o upiorach i innych istotach zaświatów, a niektórzy z bydła, znaczy niektórzy z ludzi, podobno czasem wykazują talent do czegoś, co trudno nazwać inaczej jak magią. Jednak mimo tej różnorodności zdecydowana większość populacji to utrzymywana w nieświadomości masa.
No, bardzo się staramy, aby zwykły Kowalski nie wiedział o naszym istnieniu, prawda?
A nie o machlojkach. Nie, chwila, nie zabieraj mi mikrofonu. To jest kurwa ważne. I te wszystkie nuby, które nas teraz słuchają, powinny o tym wiedzieć. Słuchajcie mnie tam, ręka do góry. Ilu z was kiedykolwiek szydziło z jakiejś teorii spiskowej? Dobra, i tak wiem, że wszyscy podnieśliście. Olśnienie numer 2. Za każdą chujnią na tym świecie naprawdę może kryć się spisek. Ale nie Illuminati i nie koncerny farmaceutyczne. Pijawki. Zwłaszcza te stare, które z nudów dostają takich hemoroidów, że zamiast siedzieć spokojnie na dupach w trumnach, knują. Nieustannie zastanawiają się, jak pożreć nas wszystkich. Ale jak to możliwe? Nigdy o tym nie słyszeliśmy. Owszem, słyszeliście. Przecież co chwilę wychodzą na jaw różne afery. Myślicie, że wasi politycy są skorumpowani? Gorzej, prawdopodobnie są nieświadomymi marionetkami tego czy innego przedpotopowego pierda, tak jak ich poprzednicy i poprzednicy ich poprzedników.
Młody, nie przesadzaj. To znaczy jasne, uwielbiamy się w to bawić. Czasem musimy się w to bawić. A później jakoś samo wchodzi nam to w nomen omen krew. Ja na przykład bardzo szybko musiałem się nauczyć okłamywać i wykorzystywać najbliższych. Do dziś to pamiętam, to jak pytali, czemu tak blado wyglądam, czemu nic nie jem i nie wychodzę nigdzie w dzień. Bez nich nie mogłem zdobyć wielu potrzebnych mi rzeczy. W swojej naiwności nie chciałem się z nimi rozstawać, mimo że byłem dla nich w najlepszym przypadku obciążeniem i pasożytem, a w najgorszym zagrożeniem, które w dowolnej chwili mogło się rzucić i rozszarpać gardła.
Może wyjaśnisz, dlaczego każda ssawka powinna jak najprędzej pozbyć się złudzeń co do tego, że da radę być tym dobrym i kontynuować dotychczasowe życie.
Ponieważ każdy wampir ma swoją bestię, pierwotny instynkt egoistycznego drapieżnika, żądny krwi, żądny śmierci wrogów, żądny przetrwania. I ten instynkt prędzej czy później przejmie kontrolę.
Więc jak już nauczysz się okłamywać bliskich, moje gratulacje! Dużo łatwiej później nakłamać przypadkowemu sprzedawcy na stacji benzynowej, albo pobić zadającego niewygodne pytania policjanta, albo zwinąć komuś nadwyżkę pieniędzy z portfela. Trzeba przecież jakoś dożyć kolejnej nocy mimo słońca, głodu, służb mundurowych, łowców wampirów.
Czyli staczamy się moralnie i to nasza, pijawek wina, że świat wygląda tak, jak wygląda?
No nie, nie do końca. Bydło ma czarujący dar do okrucieństwa i bez naszej pomocy. A że my też kiedyś byliśmy śmiertelnikami, to zabieramy ze sobą ten dar na drugą stronę śmierci i go pomnażamy. Na początku z konieczności, lecz z czasem, a mamy potencjalnie wieczność, przyzwyczajamy się, obojętniejemy. To, co kiedyś stanowiło duże wykroczenie, staje się chlebem powszednim. Do tego jeszcze bardziej demoralizujemy śmiertelników i koło się zamyka.
Czyli znikąd zbawienia?
O nie, nie dam się wciągnąć w jałowe dyskusje na temat religii.
Słowiczku, no już nie bądź taki. Chodziło mi o to, że...
Słuchaj, powiem tak, niektórzy pokutują, inni wymyślają nowe kodeksy moralne, ustalają nowe granice, jeszcze inni szukają magicznego specyfiku, który przywróci im śmiertelność. Na koniec są jeszcze ci, co nie wytrzymują i popełniają samobójstwo. Tyle w temacie.
A co z samotnością? Wiemy już, że musimy wyrzec się kontaktu z najbliższymi, że po śmierci czyha na nas mnóstwo niebezpieczeństw. Czy wampiry obok bycia krwiożerczymi drapieżnikami są także socjopatami?
Ej!
Prawidłowa odpowiedź brzmi, to zależy. Ale wiem, do czego zmierzasz. Chcesz nakłonić mnie, żebym opowiedział o sektach.
Mhm.
Tylko nie o Camarilli.
Tak, o Camarilli też. Właściwie to mógłbym od niej zacząć.
Nie!
Camarilla oferuje feudalną strukturę. W zamyśle każdym miastem powinien, oczywiście wciąż w tajemnicy przed bydłem, rządzić wampirzy książę, pilnować, aby prawa były przestrzegane i organizować życie spokrewnionych, to znaczy pijawek. Oczywiście Camarilla w San Francisco może diametralnie różnić się od tej w Krakowie. Warto natomiast wiedzieć, że jeszcze do niedawna każda ssawka, o ile wyraźnie nie zadeklarowała inaczej, była uważana za członka Camarilli, nawet anarchiści.
Nie musiałeś tego mówić.
Używasz czasu przeszłego. Co się zmieniło?
Anarchiści częściowo sami odeszli, a częściowo zostali wyrzuceni.
Czekaj, co?
Nie przerywaj mi, młody. Camarilla zamknęła podwoje. Chcesz być członkiem? Teraz musisz sobie na to zasłużyć.
Pewnie można było to przewidzieć. Pokazali po prostu swoje prawdziwe oblicze elitarnego mafijnego klubu.
Ale powiedz, co spowodowało tą zmianę? No wiesz, druga inkwizycja i te sprawy.
Ach tak, te różne organizacje rządowe, pozarządowe i religijne. Wiedzą, że istniejemy, choć jeszcze nie przekazały tego faktu do ogólnej wiadomości. Tropią nas, uzbrojeni w nowoczesną technologię i, niestety, czasem odnoszą naprawdę duże sukcesy. Ale masą mówi się, że to akcje antyterrorystyczne lub coś w tym stylu.
I Camarilla się przestraszyła?
Stchórzyła. Jest jakby w defensywie. Zakazuje korzystania z telefonów, z internetu, liczy na własną nieśmiertelność, na to, że po prostu przeczeka zagrożenie.
Dobra, skończmy o nich. Chcecie namieszać słuchaczom w głowach? Hej, tam przy odbiornikach. Jedyne, co tak naprawdę musicie wiedzieć o Camarilli, to to, że to banda napuszonych dupków uważających, że cały świat należy do nich.
Proszę bardzo, młody! Opowiedz nam w takim razie o anarchistach.
Ech.
I czego wzdychasz? Ej, jesteś z nami czy nie? Przecież służysz sprawie. Tęskni ci się do tych elitystycznych gnojów?
<laughs> Należałem do Camarilli przez ponad 100 lat. Nie odszedłem pod wpływem impulsu, to był przemyślany ruch. Nie będzie mi tu odszczykiwał gówniarz, który jest anarchistą, bo nigdy w życiu nie spróbował niczego innego.
Panowie, spokój! Jesteśmy na antenie.
Anarchiści to najlepszy wybór na tej ziemi. Poważnie! Żadne książątko nikomu nic tu nie dyktuje. Jesteśmy równi. Jak ktoś fika, dostaje po mordzie. Nie ma, że ktoś dochrapał się pozycji setki lat przed twoim narodzeniem i do dziś trzyma stołek. Nie ma, że ci uczynił swoim niewolnikiem i nikt nic na to nie może poradzić przez następne 1000 lat. Nie ma, że skoro jesteś młodszy, to w razie niebezpieczeństwa giniesz pierwszy. Deptali po was za życia? Założę się, że tak. Te wszystkie gnojki, które uważają, że mogą kontrolować innych. Tylko wiecie co? Jako pijawki wreszcie naprawdę możecie pokazać im środkowy palec, a potem jeszcze powybijać zęby. Macie trochę oleju w głowach? Zostańcie anarchistami. Trzeba tu mieć twardą dupę, ale my dbamy o swoich. Nawet jeśli wasza krew jest zbyt słaba, przyjmiemy was z otwartymi ramionami.
To wszystko?
A, byłbym zapomniał. Jebać Camarillę!
Mogę dodać coś od siebie?
Jasne!
To jest wojna. Stare formy się przeżyły. Nawet jako śmiertelnicy musieliście to czuć. Ten niepokój społeczny, ten ferment. Młodsi spokrewnieni coraz mniej mają ochotę słuchać starszych.
Jasne, kurwa!
Starsi panikują, bo tracą kontrolę albo drakońsko przykręcają śrubę. Jednak bycie anarchistą ma swoją cenę. Nie będę nikogo oszukiwał. Śmiertelność jest u nas wyższa niż w Camarilli.
Live fast, die young!
Ta. Wolimy działanie od biernego czekania. Bywamy nieostrożni, korzystamy z technologii, choć nie wszyscy umiemy zacierać po sobie ślady. Jestem pewien, że częściej od Camarilli padamy ofiarą drugiej inkwizycji.
Bo Kama nas podpieprza.
A my ich.
Młody, zaprosiłeś do anarchistów tych o słabej krwi. Możesz wyjaśnić?
A co tu wyjaśniać? Załóżmy, że jeden wampir robi kolejnego wampira, a ten jeszcze następnego. Każdy kolejny będzie słabszy od poprzedniego, moc krwi się rozrzedza, aż wreszcie pojawiają się zrodzeni o zmierzchu.
I kim są ci zrodzeni o zmierzchu?
Nikim, popychadłami, ani wampirami, ani ludźmi. Oddychają, jedzą, kopulują, ale wciąż muszą pić krew i wciąż raczej nie pójdą na spacer w samo południe. Ostatnio znacznie ich przybyło, co niektórzy uważają za zły omen.
Nie mów niektórzy, powiedz stare paranoiczne pierdy z Camarilli.
Nie tylko oni. Po prostu część pijawek okropnie bała się nadejścia gehenny, czegoś w rodzaju wampirzego końca świata. Słaba krew miała być jednym z symptomów, a kiedy w 1999 roku nastąpiła taka jakby gehenna i świat nie przestał się kręcić, <laughs> nie wiedzą, co o tym myśleć.
A jednak się kręci, jak to śpiewał Kazik.
To?
To jaki jest ten świat, panowie? Odmalowaliście go raczej w ponurych barwach.
Bo to jest świat na krawędzi wielkich przemian, a zmiany zawsze wywołują niepokój.
Tak jest i to my jesteśmy zmianą, czy starym się to podoba, czy nie.
Raczej się nie dowiesz, czy tym naprawdę starym się podoba, bo wszyscy gdzieś poznikali.
Okupują się, tchórze. Sam powiedziałeś, postanowili przeczekać kłopoty.
Nie do końca. Rozmawiałem z kilkoma zaufanymi źródłami i wszystkie potwierdzają jedną rzecz. Oni się nie chowają, oni odchodzą. Coś każe im iść na Bliski Wschód. W każdym razie, paradoksalnie, zrobiło się trochę więcej miejsca dla młodych, albo przynajmniej tych średnich.
Uhu, czyli że są widoki na łapnięcie kawałka tortu dla siebie? No w głowie się nie mieści.
No dobra, wydaje mi się, że na dziś już wystarczy. Następnym razem opowiemy sobie trochę więcej o tym, co dokładnie oznacza bycie wampirem. Nowa frekwencja radiowa zostanie podana zaufanymi kanałami. A, i pamiętajcie, drogie nasłuchujące pijaweczki, że tylko Radio Alternatywna Krew poda wam rzetelnie całą prawdę o nocy. Do usłyszenia! Ej, naszła mnie taka refleksja. Czy za 200 lat młody nadal będzie młody?
<laughs> On? On przecież tyle nie pożyje.
Słyszałem to.
Młody, coś ty tam znowu odwalił.
Nic. Wyjebałem się, kurwa, na kablu.
Po co żeś tam las?
Mówiłem przecież, że mam człowieka w bagażniku. Co, ma się zmarnować? Golniemy se wreszcie, nie?
Boże, nie włączyłam sprzętu, to wszystko dalej słychać!
Słuchaliście Radia Alternatywna Krew, a tak naprawdę podcastu Ryzyko Narracyjne. Jeśli podobają się Wam nasze nagrania, polubcie nas na Facebooku, zasubskrybujcie na YouTubie i na Spotify. Dodatkowe informacje na temat nagrywanych przez nas serii znajdziecie na stronie ryzykonarracyjne.pl. Jeśli macie ochotę na więcej wampirzych historii, zachęcamy do posłuchania kroniki Lis w Kurniku. Dzięki za wszelkie wsparcie i do usłyszenia.